Witam w kolejnej odsłonie z cyklu Obrzędy staropolskie. Dzisiaj chciałabym przedstawić Wigilię i święta Bożego Narodzenia. Bogata obrzędowość świąt Bożego Narodzenia wchłonęła wiele przedchrześcijańskich rytuałów, obyczajów, a nawet zabiegów magicznych. Jednak jeszcze do dziś wierzymy, że w tę niezwykłą noc domowe i leśne zwierzęta rozmawiają ze sobą ludzkim głosem. Podobno tej nocy niebo i ziemia otwierały się, ukazując swoje skarby. Wierzono, że kamienie wychodzą z ziemi i poruszają się, że zakwita nie tylko cudowny kwiat paproci, ale także inne kwiaty i drzewa owocowe. Najbardziej oczekiwanymi gośćmi były tego dnia dusze zmarłych. To właśnie dla nich przeznaczona była wieczerza. Żywi starali się nie siadać na ławach czy stołkach bez dmuchnięcia, gdyż mogła tam siedzieć dusza. Choinka przywędrowała do Polski na przełomie XVIII i XIX wieku z niemieckimi protestantami. Wcześniej wieszano pod sufitem podłaźnik, czyli najpiękniejszą gałąź, która była ozdabiana jabłkami, orzechami, kolorowymi opłatkami. Zarówno w chłopskich chałupach, jak i dworach szlacheckich czy magnackich pałacach ustawiano 4 snopy różnego zboża. Na szczęście, na zdrowie, na urodzaj i dobrobyt oraz na to Boże Narodzenie. Wypatrywano pierwszej gwiazdki, dzielono się opłatkiem. Zwyczaj ten ma prawdopodobnie rodowód szlachecki, rozpowszechnił się w XVII wieku. W świątecznej przestrzeni domu najważniejszy był stół wigilijny. Biały obrus, pod który podkłada się sianko. W większości domów polskich do dziś podaje się 12 potraw, bo tyle jest miesięcy w roku. Potrawy te przyrządzano z ziaren zbóż, maku, miodu, orzechów, a w bogatych domach wielu gatunków ryb. Powiadano, że osobę, która nie spróbuje któregoś z wigilijnych dań, w nadchodzącym roku ominie jakaś korzyść czy przyjemność. Istnieje jeszcze mnóstwo obyczajów związanych z Wigilią. Jednak dzisiaj chcę Was zaprosić na trochę inną, ale równie smaczną wigilijną ucztę literacką. Magiczna atmosfera świąt Bożego Narodzenia powielokroć stawała się tematem książek, które często dostawaliśmy pod choinkę.
Od zawsze króluje nieśmiertelna klasyka zaczytywana przez następne pokolenia młodych i starszych czytelników. Chociażby Dziadek do orzechów i Król myszy Hoffmana, baśniowa opowieść o wigilijnym wieczorze w domu Klary. Czy opowiadanie Karola Dickensa Opowieść wigilijna, mówiące o przemianie, jaką przechodzi stary skąpiec Scrooge pod wpływem ducha swojego zmarłego wspólnika. Czy Dziewczynka z zapałkami Hansa Christiana Andersena. Może warto skosztować literatury polskiego noblisty Władysława Reymonta, który zadebiutował w 1893 roku trzema nowelami, wśród których była Wigilia Bożego Narodzenia. Także na stronach drugiego tomu powieści Chłopi znajdziemy opis Wigilii u Borynów. Boże Narodzenie od zawsze było wielkim tematem i zarazem przeżyciem dla poetów. Barbara Wachowicz w książce Wigilie Polskie Adam Mickiewicz opowieści przybliża nam święta przeżywane w rodzinie wieszcza. Ksiądz Jan Twardowski w książce Święta Dobrych Życzeń przekazuje nam, iż święta Bożego Narodzenia są po to, żeby nauczyć się miłości do najbliższych. Zaś wydane przez wydawnictwo Znak wiersze bożonarodzeniowe Josifa Brodskiego są zbiorem poezji, którymi noblista od 1962 roku zwykł witać niemal każde Boże Narodzenie, niezależnie od tego, w jakim zakątku świata się znajdował. Warto również sięgnąć do wiersza Adama Asnyka Przyjście Mesjasza. Rynek księgarski zapełniają co roku kolejne powieści, opowiadania i thrillery o Bożym Narodzeniu. Ostatnio dużym zainteresowaniem cieszą się współczesne prace zbiorowe, prace o tradycjach wigilijnych. Chociażby nasze polskie wigilie w opowiadaniach, które zawierają wspomnienia m.in. Wojciecha Cejrowskiego czy Małgorzaty Kalicińskiej. Do książki dołączona jest płyta, na której można usłyszeć potężną dawkę humoru Tomasza Olbratowskiego i Macieja Rybińskiego. Podobnie wydane przez Świat Książki zbiór opowiadań Dziewięć Wigilii, w których pisarze tacy jak Jerzy Pilch, Paweł Hille czy Wojciech Kuczok wspominają święta. Zapraszam więc do poszukiwań i delektowania się literaturą. A słowami Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego życzę wszystkim, aby święta Bożego Narodzenia były bliskością i spokojem, a nowy rok dobrym czasem.